Szanowna Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, Panie Starosto, Panie Burmistrzu, Szanowni Goście, Szanowni Państwo. Myślę, że na początku trzeba pogratulować. Oczywiście wyboru tu gratuluję bardzo Pani Przewodniczącej za ponowny wybór, że Państwo zaufali Pani Przewodniczącej, żeby w następnej kadencji prowadziła, zarządzała tą radą. Oczywiście wiecie, to nie zawsze tak jest, że z wszystkim się zgadzacie. Ja Pani gratuluję, bo w poprzedniej kadencji naprawdę bardzo dobrze prowadziła tą Radę Gminy, ale też bardzo dobrze dogadywała się z Wami. Co nie znaczy, że ze mną też. Ja się bardzo cieszę, że z Panią Przewodniczącą udało przez te 5 lat się pracować. Powiem, nie było jakichś różnic pomiędzy nami, zawsze dogadywaliśmy się. Gratuluję oczywiście wiceprzewodniczącym. Pani Ewa po raz drugi wiceprzewodniczącą Rady Gminy, pan Krzysztof pierwszą. Mam nadzieję, że tu teraz będzie taki trójduet może. Pan przewodniczący będzie wiceprzewodniczący, dwie panie do pomocy, do pracy, więc myślę, że to teraz jeszcze będzie w lepszym kierunku szło. Bardzo, bardzo gratuluję oczywiście, bo nie miałem jeszcze okazji, proszę Państwa, z wszystkimi radnymi się spotkać. Dzisiaj gratuluję wszystkim. Oczywiście nie gratuluję tylko tym, którzy są z mojego komitetu, gratuluję wszystkim, bo 12 radnych zostało z mojego komitetu, ale proszę Państwa, mam nadzieję, że z tą resztą naprawdę się dogadamy, bo tu już nie chodzi, żeby się nie dogadywać, ale jeżeli będzie to na takiej płaszczyźnie działało normalnej, to będzie z korzyścią oczywiście dla całej gminy i dla tych miejscowości, więc myślę, że po prostu nie mam obaw, że z państwem radnymi nie będę się dogadywał. Dlatego twierdzę, że wiecie Państwo, że ta kadencja będzie, mam nadzieję, to znaczy zresztą już to jest efekt tego roku, który zaczynamy, jeżeli chodzi o finanse gminy, jest to najlepszy rok w tej kadencji, to znaczy już się zaczyna w następnej, pierwszy rok, a już ogromne pieniądze, gdzie będziemy, zresztą się działa, już pewne inwestycje już się toczą w gminie Działdowo do końca kadencji, ponad 30 milionów na pewno Tyle pieniędzy wydamy na różne inwestycje, a też mamy wiele, wiele dokumentacji, wiele w trakcie, wiele, wiele przygotowanych i na pewno już od następnej czekam tylko, żeby były powołane na następnej sesji komisje, po to, żeby można zwołać następną sesję i mamy tu już pomysły na następne dokumentacje, bo musimy tych dokumentacji mieć jak najwięcej. To są kosztowne dokumentacje, ale gdy nie będziemy mieli tych dokumentacji, oczywiście nie będziemy mogli aplikować o środki unijne czy środki z KPO, a wiecie Państwo, że mamy krótki czas do wydania tych pieniędzy. Jeżeli to nie będzie przedłużone, to myślę, że Polska nie wyda tych pieniędzy. A jest bardzo, bardzo dużo, jest to ostatnie rozdanie, gdzie Polska otrzyma największe pieniądze spośród krajów Unii Europejskiej. Jest to szansa oczywiście w skali kraju, ale szansa też dla wszystkich gmin, między innymi dla naszej, po to też dlatego przygotowywane są dokumentacje. Chociaż powiem Państwu, że mam obawy przed pieniędzmi unijnymi ze względu na to, że może w pewnym momencie, bo pomysłów mamy dużo, tych inwestycji do wykonania też, ale chodzi mi o wkład własny, który musimy mieć i boję się, że w pewnym momencie nie będzie nas stać na ten wkład własny, bo wiecie Państwo, 15 czy 10% czy 20% różnie zależy to od programu, ale ja taki przykład powiem, gdy musimy remontować oczyszczalnię ścieków, ja twierdzę na dzień dzisiejszy to jest 12-13 milionów, może się okazać za chwilę więcej, więc 20% to jest 3 miliony, 4 miliony na jedną inwestycję. Takie pieniądze byśmy musieli mieć, więc tu no, to są moje obawy, ale powiem, że kondycja finansowa gminy nie jest taka tragiczna, nie jest zła. Mamy bardzo mały kredyt. W każdej chwili, gdy tylko nam zabraknie, myślę, że żaden bank nam nie odmówi, bo jesteśmy w stanie spłacić, więc być może się okaże, że gdy zaczniemy aplikować o środki, to znaczy tak, nieszczęście jak wszystkie by dostaniemy. Ale myślę, że tu nigdy się nie zdarzyło, że każdy wniosek przejdzie, ale nawet jak wiele przejdzie, no to będzie trzeba się wesprzeć kredytem, bo proszę Państwa, w następnej perspektywie na pewno tych pieniędzy nie będzie i gmina z własnych pieniędzy na pewno wielu inwestycji nie zrobi. Każda gmina w Polsce rozwija się przy pomocy kredytów, więc jak będzie taka potrzeba, Państwa radnych będę prosił o to, żeby ten kredyt można było wziąć. Ale to myślę, że to nie perspektywa tego roku. Mamy zabezpieczone na wszystkie dokumenty, na wszystkie inwestycje pieniądze, bo wiele, wiele w tym roku dróg będziemy robili. Już trwa budowa drogi w Łuzowie, w Zakrzewie. Za chwilę wchodzimy do Kisin, Pierławki, przepraszam, Krasnołąka, Turza Wielka, więc wiele. W trakcie jest budowa przedszkola, które do końca listopada będzie zrobione. Od 1 stycznia chcemy, aby dzieci nasze już poszły do nowego przedszkola. W tej chwili jesteśmy już tu, ukończona jest inwestycja oczyszczalni ścieków, za chwilę będzie odbiór, więc wiele takich inwestycji na pewno będziemy realizowali, wiele, wiele miękkich projektów na pewno będziemy pisali. Co za tym idzie, proszę Państwa, oczywiście jak jest dużo inwestycji, to oczywiście jest więcej pracy, więc tu pracownicy też muszą stanąć na wysokości zadania i oczywiście zaczynając od działu, gdzie są pisane wnioski, gdzie są robione przetargi, później pilnowanie tego wszystkiego, kończąc na dziale finansowym, więc wszędzie, wszędzie będzie o wiele więcej roboty, ale ja twierdzę, proszę Państwa, że ja czy moi pracownicy jesteśmy od tego, żeby Państwu służyć i żeby ta gmina się rozwijała, dla mieszkańców jak najwięcej zrobić, co nie znaczy, że nie mówię, że nie pracują, bo proszę Państwa, powiem, to znaczy ja tu teraz nie chwalę pracowników, ale jak spotykam się z mieszkańcami, naprawdę dosyć pozytywnie wypowiadają się o pracownikach Urzędu Gminy, więc coś tam jest, że w jakiś sposób dosyć dobrze pracują i dobrze obsługują petentów, bo to myślę, że ważne. To też, proszę Państwa, się przełożyło, ta praca radnych, praca sołtysów na mój wynik. Na mój wynik, bo nie spodziewałem się, że taki osiągnę. Ja przed wyborami w ciemno bym wziął 50% plus jeden głos. Dzisiaj nie, po wyborach, ale bardzo, bardzo Państwu za to wszystko dziękuję, bo oczywiście tu zaczynając od Państwa radnych, pracowników urzędu, czy biblioteki, GOPS-u, wszystkich referatów, wszyscy mnie tu bardzo, bardzo wspierali w tym, żebym no, dalej tym wójtem został. Zresztą powiem Państwu, po wyborach, gdy zostałem setki SMS-ów, telefonów, bardzo powiem szczerze, takich dobrych słów.
Że no, powiem, że cieszyli się, ale wiecie Państwo, to też jest, nam jest padł obowiązek, bo do tej pory, minęło 7 mieliśmy wybory samorządowe, do tej pory, ja powiem już, nie wiem, w dziesiątkach, setkach mogę liczyć petentów, którzy przychodzą już do tej pory, do dnia dzisiejszego i powiem szczerze, w porównaniu z ubiegłą kadencją to tak nie było, wszyscy coś tam chcą. Musimy to sprostać, tylko też zawsze niektórzy pracownicy widzą, że jak dużo petentów przychodzi, 99,9 wychodzi zadowolonych, nawet jak nie obiecuje. Ale to też jest sztuka, żeby wyszedł petent zadowolony. Niekoniecznie załatwiony sprawą. To jest żart. Ale staramy się, proszę Państwa, naprawdę to, co tylko możemy. Rzadko, rzadko czy ja, czy moi pracownicy odmawiają cokolwiek. To, co jest możliwe, to na pewno robimy i dalej będziemy <clears throat> robić. Chciałbym tu podziękować też tu, proszę Państwa, panu staroście i zresztą życzyć, pan starosta ma jutro jest sesja Rady Powiatu, więc no, myślę, że tu każdy będzie trzymał kciuki, że pan starosta dalej starostą został. To znaczy zadatek ma duży, że zostanie, <laughs> ale wszystko jutro się okaże. Proszę Państwa, no, powiem, współpraca pomiędzy panem starostą, mną czy Radą Gminy naprawdę, naprawdę była duża, bo ja teraz się przyznam, panie starosto, że ten mój sukces taki duży to też dzięki panu, gdzie zostało zrobionych wiele, wiele dróg w gminie Działdowo, co niekoniecznie mieszkańcy rozróżniają, czyja to jest droga. Więc jak jest powiatowa, oni i tak twierdzą, że to jest gminna. Więc dlatego, a nie śmiałem, panie starosto, no ich tu wyprowadzać z błędu. Więc bardzo, bardzo, bardzo za to dziękuję i oczywiście życzę sobie i wszystkim, aby dalej został pan Paweł starostą, gdzie ta współpraca myślę, że będzie taka sama albo wręcz lepsza, bo wiele, wiele inwestycji, ja twierdzę, wszędzie to mówię, że największe inwestycje za tego starosty to były czy są w gminie Działdowo. Więc tu bardzo, bardzo, panie starosto, dziękuję. Dziękuję panu burmistrzowi. Panu burmistrzowi, Proszę Państwa, my jesteśmy skazani na siebie, bo graniczymy ze sobą, więc wiele, wiele inwestycji musi być wspólnych. Jeżeli nie wspólnych, to dogadujemy się, że jedną inwestycję robi pan starosta, przepraszam, pan burmistrz, drugą ja, więc tu zresztą, czy jeżeli nawet inwestycje robimy wspólne poza takie, to też zawsze dokłada się jeszcze pan starosta. Proszę Państwa, zresztą Państwo wiedzą, naprawdę, naprawdę chwaleni jesteśmy w województwie warmińsko-mazurskim na temat współpracy pomiędzy panem starostą, panem burmistrzem i mną, bo zawsze, zawsze dogadujemy się i wiele, wiele, wiele na przykład inwestycji, przecież te inwestycje, przypomnę, w Kisinach nie byłoby bez tego wsparcia, gdzie tylko pan marszałek powiedział, że 50% daje, jak wy się poskładacie, to będzie. Więc tu nie było nawet dyskusji, gdy gdzieś spotkaliśmy, to te pieniądze się znalazły i myślę, że wiele, wiele takich inwestycji jeszcze wspólnych w gminie Działdowo czy w mieście powstanie. Ja już tu właśnie dzisiaj z panem starostą rano się spotkałem, tak, to znaczy nie żartowałem, już rozmawiałem, bo już w głowie mi tu następne przedszkole, które budujemy w Burkacie, musimy pobudować następne, bo nie ma innego wyjścia. Więc też będę pewnie musiał się uśmiechać do pana starosty, bo my nie mamy takiej działki, a pan starosta ma taką działkę, więc mam nadzieję, że się dogadamy. Dziękuję, proszę Państwa, wszystkim służbom. Straż pożarna, widzę pani dyrektor Sanepidu, tu pani prokurator, pan prezes Działdowskiej Agencji Rozwoju. Proszę Państwa, naprawdę, naprawdę z tymi instytucjami mi się tu dobrze, dobrze współpracuje i mam nadzieję, że dalej będziemy współpracowali tak samo albo lepiej. Proszę Państwa, naprawdę ze szczerością to mówię, że nigdy nie było żadnych problemów, że służby, które są na terenie powiatu, zawsze, zawsze dogadujemy się. No bo myślę, że to jest podstawa do tego, aby ta gmina czy powiat dalej normalnie funkcjonował. Chciałbym tu podziękować pani Dorocie za sprawne przeprowadzenie wyborów. Dziękuję panu sekretarzowi, bo tu był wielce zaangażowany.
Oczywiście myślę, że już teraz, bo pewnie te osoby by nie chciały, żebym przed wyborami tu podziękował, bo bały się, kto zostanie pewnie wójtem, ale dzisiaj mogę otwarcie powiedzieć. Dziękuję tu pani Kamili, pani Justynie, bo wiele, wiele, wiele rzeczy było, to znaczy poza godzinami robiły to spokojnie, nie w godzinach, żebyście Państwo nie zrozumieli, ale tu wiele, wiele pracy w te wybory zostało włożonych. Dziękuję tu sołtysom też przede wszystkim, bo to wy jesteście tą taką ostoją, instytucją na tych wsiach, gdzie chodziliście, namawialiście i tak dobrze dlatego wyszło. Ja wam tu bardzo tu też dziękuję, ale też życzę, od jutra zaczynam wybory na sołtysów, więc na pewno pokażę się w każdej miejscowości. Początek już tam mamy, pani Marta ustaliła, więc 2 miesiące, powiem, wyrwane, ale postanowiłem, że chcę dojechać na te wasze wybory i też tym mieszkańcom podziękować. Dziękuję kierownikom, dyrektorom szkół i proszę Państwa, na koniec jeszcze chciałbym podziękować mojej rodzinie, małżonce mojej, dzieciom za wspieranie, ale za to, że ze mną wytrzymują. Bo za to, że ze mną wytrzymują. To znaczy, żona mówi, że ja mam trudny charakter. Wszyscy mówią, że dobry, a tylko żona mówi, że trudny. <laughs> Ale bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za to, za te wsparcie. Powiem, dosyć łagodne te wybory były, nie było takiego jak poprzednio, takiego hejtu. Dziś, jakieś, powiem, normalne były, chociaż tam gdzieś tam co jakiś czas próbowano gdzieś na Facebookach, różnych forach mnie tam nie wiadomo o co oskarżać, szukano haków. Na szczęście nikt nie znalazł, już wymyślano różne rzeczy, ale jakoś chyba nie doprowadzono do tego, że nie znaleziono, tak powiem. Nie znaleziono żadnego haka, bo nie chcę tu publicznie opowiadać, jakie szukali, bo to nie wypada. Ale bardzo, bardzo, bardzo wam za to dziękuję. Dziękuję jeszcze kołu PAO, pani Ola Sietuchowa, bibliotece, oczywiście wszystkim pracownikom biblioteki za wsparcie tych pracowników, pani Olu. Proszę im tu podziękować. No ale ja myślę, że niedługo spotkamy się z twoimi pracownikami i wtedy osobiście podziękuję.
Patrzę, kogo ominąłem, ale jak kogoś ominąłem, to bardzo, bardzo dziękuję Wam. Oczywiście wszystko będę robił, aby ta gmina się rozwijała. Mam i też to, żebym tych nowych radnych do Państwa, mówię tu do pana radnego z Lipówki, Krasnołąka czy Pierławki, że Różkowo, tak, Uzdowo. Myślę, że uda nam się współpracować i wszystko będę robił, aby Państwo też byli zadowoleni. Dlatego zapraszam naprawdę do współpracy. Proszę się mnie nie bać, ja nie gryzę. Jeżeli są problemy, to proszę przychodzić. No pewnie z tymi starymi radnymi troszeczkę już w takich stosunkach zażyłych już jestem, bo tyle lat pracujemy z niektórymi, to już po kilka kadencji, ale myślę, że tu pani przewodnicząca ma dar do przekonywania i do gdzieś jakieś spotkanie integracyjne pani przewodnicząca trzeba będzie zrobić, żeby nowi radni się tu z nami zintegrowali. Dziękuję bardzo, życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego dla Państwa.